Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Na początek kilka krótkich zdań B H P. Pierwsza rzecz jest taka, żebyście bardzo otworzyli się. Dzisiaj wyjątkowo na pierwszy plan spływają takie słowa. Żebyście bardzo otworzyli się na przekaz, na energię, która będzie tutaj płynęła. I jeżeli poczujecie na ciele jakieś znaki typu gęsia skórka, ciarki, ziewanie, mam nadzieję, że dużo uśmiechu, może czasem łzy popłyną, dodajcie temu przebrzmieć i tutaj archaniołowie proszą Was o takie otwarte podejście z uśmiechem na twarzy. Tak jakbyście mieli otworzyć się na radość, dosłownie. Jeżeli padną tutaj słowa dotyczące przyszłości, to pamiętajcie, nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości. Jest wgląd w potencjał na chwilę obecną i ym, bierzcie, jeżeli coś takiego tu padnie, to bierzcie to informacyjnie, tylko i wyłącznie. Ym, na zasadzie wiem, y, co z najwyższym prawdopodobieństwem może się zdarzyć, ale pamiętam, że moja przyszłość leży w moich rękach i mogę zrobić wszystko, żeby się wizja spełniła, ale mogę też zrobić wszystko, żeby się nie spełniła. I jeszcze, jeżeli macie ochotę, umówcie się z nimi na znak. To może być kolor, to może być słowo, to może być jakiś obraz. I jeżeli dojdzie do Was ten znak w trakcie czytania albo po, to jest tak jakby właśnie archaniołowie, którzy są tutaj z nami, klepali Was po ramieniu, uśmiechali się i mówili: hej, zobacz, to do Ciebie. No dobrze, i wybierzcie sobie piórko. To jest grupa pierwsza, to jest grupa druga. I lecimy. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Dzisiaj wyjątkowo y, karty. Dużo, y, dużo y, kart mi tu wypadło. Y, tak. Karta serca. Karta Matki Smoków. Karta Leśnej Wróżki. I karta opieki, którą jakoś e, dobrze by było zmieścić na wizji.
No dobra, zobaczymy. Jeżeli umawialiście się na znak w formie obrazu, to yy, mam nadzieję, że widzicie tutaj wszystko. Yy, mamy tutaj dwa smoki, więc jeśli smok jest waszym zwierzęciem mocy, zwierzęciem, zwierzęciem totemicznym albo czymś, yy, jakimś bardzo ważnym symbolem, to przyszedł podwójnie. I teraz tak, karta serca. Słuchaj swojego serca, to ono jest twoją największą siłą. Karta Matki Smoków. Złota smocza łuska przyniesie Ci lekkość i pełnię obfitości. Karta Leśnej Wróżki. Upatruj wartości w tym, co małe, a przestrzeń da Ci to, na co czekasz. Oraz karta opieki. Zadbaj najpierw o siebie, abyś mogła zadbać także o innych. I wiecie co, tak aż się uśmiechnęłam, jak przeczytałam wszystko, bo ta karta nie zmieściła się w rządku, jest pod spodem, jest czerwona, jak karta, nie karta, tylko czakra podstawy. A w dodatku mówi o tym, żeby zaopiekować się sobą, bo jeżeli Wy będziecie zaopiekowani, to będziecie mogli też opiekować się innym i stwarzać swoją rzeczywistość w sposób bardziej um, narzuca mi się słowo kreatywny, a jednocześnie wiem, że to nie o to chodzi, bo chodzi o moc, z, z większą mocą, z większym potencjałem i z większą siłą przebicia. Ale ta kreatywność się tutaj bardzo przebija, więc yy, zostawiam ją Wam tutaj. Yy, jest z nami Jofiel. I Jofiel bardzo dużo tutaj przekazuje o poziomie serca, o tym, um, o takiej łagodności, która płynie poprzez czakrę serca. Yy, I w ogóle Jofiel jest takim aniołem o bardzo dużej łagodności. I mówi też o łagodnym spojrzeniu na siebie. Więc y, może jest tak, że wobec siebie albo wobec innych jesteście mocno krytyczni. Bardziej wobec siebie, bo mówi o łagodnym spojrzeniu na siebie. Więc moje pytanie do Was jest takie, czy aby nie patrzycie na siebie zbyt surowym okiem? Um, może nie jesteście zadowoleni z siebie, z tego, co robicie, z tego, co osiągnęliście, albo mm, macie taką um, Szukam dobrego słowa, bo w głowie mam same inwektywy w tym momencie. Czy nie... No, bardzo proszę o jakieś ładne <laughs> słownictwo tutaj. Dobrze, powiem to w najmniejszym wymiarze kary. Czy nie dowalacie się do siebie, aby zanadto? Czy nie... Czy z góry zakładacie, że jak coś robicie, to może robicie źle, że zrobicie źle, albo że nie ma sensu, bo. I tutaj jest wielokropek, każdy wypełnia sobie swoimi odczuciami. Natomiast Jofiel mówi, że właśnie nie. Właśnie wynik jest tylko wynikiem, rezultat jest rezultatem, ale wy nadajecie mu sens. I jeżeli chcecie patrzeć na to, że to jest bezsensowne, no to takie to stworzycie w waszych oczach i nie pójdzie, nie puścicie tego nigdzie dalej. I jeżeli założycie, że spod waszej ręki wyjdzie coś i teraz niezależnie, czy jest to książka, czy jest to mm, jakiś produkt, jakaś usługa, czy nie wiem, sprzątanie dywanu, pranie dywanu albo gotowanie obiadu. Jeżeli z góry założycie, że ojku, no nie wyjdzie, lepiej zamówić, no to pewnie Wam nie wyjdzie. Ale jeżeli założycie, że zrobię co mogę, najlepiej jak mogę i skupię się w całych stu procentach na tym, żeby to było jak najlepsze, to takie będzie. I oczywiście możecie zostać w punkcie tego krytycyzmu, wewnętrzno-zewnętrznego krytyka. I to jest ani dobre, ani złe. I Jofiel mówi, że to jest wasz wybór. Natomiast czy nie lżej byłoby żyć z takim poczuciem, że a może jednak temu krytykowi dać wolne? I, yy, i zwraca uwagę na, yy, na to, żeby... Ojejku, to w ogóle wygląda mi na taki wręcz trening. Wiecie, tak treningowo do tego Was zachęca. Zacznijcie od odpuszczania małych rzeczy. Jak się macie No i znowu mam same inwektywy, bo chyba naprawdę bardzo mocno <laughs> jesteście w postawie krytycznej wobec siebie. Jak się macie dopierdzielać po prostu do wszystkiego, zwłaszcza do jakichś dużych rzeczy, ale też do małych, na zasadzie, no tak, ja to krzywo zawsze zawiążę but, to może lepiej będę kupować tylko <laughs> buty wsuwane albo na rzepy. No to może zacznij od tego, że y, zawiążesz ten but i powiesz sobie, nie, całkiem, całkiem prosto. Od jakichś takich małych rzeczy, które nie wydają się na pierwszy rzut oka bardzo istotne, ale Jofiel mówi bardzo wyraźnie, to są ziarenka piasku i może samodzielnie, tak w, w izolacji, mm, są y, małe i nieznaczne. Wyekstrahowane z rzeczywistości mogą być pozornie błahe, ale mówi też o tym, że y, jak zbierzesz właśnie takie pojedyncze ziarenka y, z, z codziennych sytuacji, te ziarenka takich przykrych komunikatów wobec siebie, no to ci się uzbiera cała plaża. Nawet nie piaskownica. On mówi o plaży, y, która, która przechodzi w dno oceanu. Y, Co mi mówi o takiej naprawdę sporej dozie krytyki wobec siebie. I teraz niezależnie od tego, czy krytykujesz się, bo coś zrobiłaś, zrobiłeś i yy, krytykujesz swoje dzieło, czy krytykujesz siebie dlatego, że nie robisz, że nie podchodzisz do tematu, to Jofiel Cię bardzo zachęca do tego, żeby zrobić głęboki wdech, wydech i tak samo jak y, malutkie w takim homeopatycznym, wysokim rozcieńczeniu y, dawki tego krytycyzmu, krytycyzmu sobie zapodajesz, to dawka po dawce, sytuacja po sytuacji, ziarenko po ziarenku, daj sobie tyle samo miłości. I jeżeli nawet z automatu polecisz jakimś krytycznym kom- komentarzem, to nie stawiaj tam kropki, tylko daj ale, to i to zrobiłam dobrze.
I Jofiel bardzo tutaj podkreśla, możesz zostać w tym punkcie, w którym jesteś. To jest ani dobre, ani złe, ale jeżeli z perspektywy serca popatrzysz na siebie, yy, zrobisz taką pracę, która nie jest wysiłkowa, bo to są tylko i aż, ale myśli. I jeżeli mm, tą lunetę przykładasz do oka krytycznego, to przełóż ją w drugą rękę i drugim łagodnym, spokojnym, miłościwym, miłosiernym i pełnym miłości okiem spójrz na tą samą sytuację i daj taki sam komunikat miły do siebie. I ja czuję, że to jest w ogóle game changer. Nie musicie chodzić na szkolenia, na jakąś umysłową siłkę. Po prostu dajcie, dajcie sobie czas na konsekwentne yy, pilnowanie myśli. I od tego zacznijcie. A potem nie ma przewidywania przyszłości, bo, bo nie ma, bo wasza przyszłość będzie taka, jaką robotę zrobicie tutaj w teraźniejszości, ale jeśli tylko się przyłożycie do tego, to płynie tutaj energia bardzo dużego szczęścia, lekkości, zadowolenia, ulgi. I widzę, że cieszycie się, po prostu się cieszycie. I to cieszenie się jest kontrastowe do tego, co jest teraz, więc czytam z tego, że teraz jesteście w jakimś smutku, zmęczeniu, bardziej w spektrum szarości niż w spektrum jakiegokolwiek innego koloru. Kochani, wszystko jest do, do zrobienia. Ten czas minie, dołki miną, nie, nie będą trwać wiecznie, ale jeżeli się będziecie osuwać tak konsekwentnie w, w dół, w zmęczenie i w smutek, no to ten czas może się po prostu wydawać wiecznością. A im bardziej, im bardziej się zepniecie, nawet ziarenko po ziarenku, nie mówię, żeby od razu lecieć w jakieś ogromne projekty, ziarenko po ziarenku, tylko jedna myśl naraz zmieniona i jeden komunikat do siebie, taki y, motywująco, wspierająco, aprobujący, to pomalutku zacznie zmieniać Waszą rzeczywistość. I tego Wam bardzo życzę, bo nie przyszliście tutaj, żeby tonąć w jakimś rowie mariańskim. Przyszliście tutaj, żeby wystawiać buzię do słońca i cieszyć się jego promieniami. Kochani, przytulam Was bardzo mocno i niech pięknie. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko drugie i tu jest dla Was przekaz. Natomiast powiem Wam tak, nie jestem pewna, czy to jest piórko, które na wyjściowym ekranie <laughs> było jako drugie. Ym, więc może skoro tak, skoro mam takie wrażenie, że to mogło być piórko pierwsze, to może jednak pójdźcie do piórka pierwszego również. Nie wiem, nie wiem dlaczego, rzadko mam y, taki temat y, z pomyleniem piórek. Wydaje mi się, że to jest drugie, ale skoro jest, pojawiła się taka opcja, to yy, w sensie taka zawiecha, to może pójdźcie do piórka pierwszego, bo tam pewnie też jest jakiś przekaz dla Was. I tutaj też mamy sporo kart. Mamy tak, błogosławiona zmiana. Tak. Podtrzymuj swój optymizm oraz pomoc została Ci udzielona. I teraz jest dokładnie taka sama sytuacja jak w piórku pierwszym. Cztery karty z innej talii, cztery karty i <laughs> dokładnie taki sam układ. Dobra, tą syrenkę trochę z nadwizji wyjmę, żeby się zmieściły napisy. Ok. No i mamy tak, błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Tak, Twoja intuicja ma rację, podejmij odpowiednie działanie. Podtrzymuj swój optymizm. Karta trzecia. Nadchodzi spełnienie Twoich marzeń. Nie poddawaj się tuż przed wydarzeniem się cudu. Oraz ta dolna karta. Pomoc została Ci udzielona. Niebo pracuje przez cały czas nad tym, aby Ci pomóc. Nawet jeśli Ty jeszcze nie widzisz rezultatów. Um, Mam taki, takie wrażenie, że jesteśmy bardzo na poziomie żywiołu powietrza, czyli umysł. Umysł i mamy tutaj Archanioła Michała i Archanioła Muriel. Ciekawe jest bardzo to, jak kontrastowe energie mają ci dwaj archaniołowie. Michał, który jest po prostu kwintesencją męskiej energii. On jest archaniołem czynu, ochrony, wyznaczania granic, odcinania. Jest bardzo zero-jedynkowy. A Muriel jest kwintesencją żeńskiej energii. Jest po prostu kwintesencją esencji ciepła, yy, takiej miłości matczynej, bezwarunkowej, w pełni akceptującej. I niesamowite jest to, jak, jak bardzo układają mi się oni w yin-yang, dosłownie. Ciepło z zimnem, miękkość z twardością, ciemność z jasnością. I, ale z drugiej strony bardzo słyszę słowo rozum. Trochę tak, jakby, jakby była w Was jakaś taka walka między rozumem a sercem. Bo to też prowadzi mnie do tego, że jeżeli jesteście w, w, w tej walce, jeszcze słowo transformacja jest bardzo ważne tutaj. Tak jakby um, dwie jakości w Was musiały się wyodrębnić, musiały się oddzielić po to, żeby się połączyć na nowo, ale w innej strukturze, w inny sposób. I mam wrażenie, jakby, mm, jakby w Waszej rzeczywistości niby nic się nie zmieniało. Niby cały czas jest jak było, żyjecie swoim życiem, robicie swoją robotę, ale jednocześnie jakby po prostu trzęsienie ziemi w tym wszystkim było. Jakaś burza, która chodzi na bardzo długich piorunach.
I tutaj widzę dwie y, y, karty, w sensie jedną kartę Tarota Wieża, która jest o totalnej transformacji, o zburzeniu starych schematów, o, o przeredagowaniu właściwie wszystkiego, a jeżeli jesteśmy na poziomie umysłu, to przeredagowaniu jakichś wzorców myślowych, ym, wybranie czegoś zupełnie nowego. A druga rzecz, która przy tym stoi, to jest runa Hagalaz, która właśnie jest taką burzą z gradobiciem, która przechodzi po prostu i to, co słabe, to, co stare, to, co już naprawdę zużyte i nie służy, po prostu ona nawet tego nie rujnuje. Ona to zmiata z powierzchni ziemi, destrukturyzując po prostu do atomów, a jednocześnie robi miejsce na nowe. I po runie Hagalaz następuje um, takie nawilżenie i taki wzrost, um, który zawiera się w runie Berkano. Um, odnowa, totalna odnowa, wiosna, nowe pędy, nowe listki, nowe struktury, które się wykluwały od dawna, ale jeszcze nie miały um, możliwości, przestrzeni ani czasu, żeby, żeby wyjść na powierzchnię i się ustabilizować. I to się właśnie u Was dzieje. Niby nie dzieje się nic, a dzieje się wszystko. Ale cudowne jest to, że w przyszłości, co podkreślam zawsze, to nie jest przewidywanie przyszłości, to jest wgląd w potencjał na chwilę obecną, czyli w potencjale macie naprawdę dużą świeżość. Nowe rzeczy, które um, pokazują, okej, oni mi jeszcze pokazują jakby stare mieszkanie. Nie wiem, czy mamy architektów na sali. Um, stare mieszkanie, które było urządzone w takim naprawdę stylu, wiecie, boazeria na ścianach, ym, takie lata osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, yy, że to wszystko zostaje zerwane i jest odnowione, odmalowane i umeblowane w bardzo minimalistycznym stylu i jeszcze z dodatkiem mm, elementów energetyki. Feng shui, feng shui.
Ja, jedna nazwa jest spolszczona, druga poprawna, ale mówię dwie, żeby nie było, żeby się nikt nie oburzył. Um, więc umeblowane i urządzone w taki sposób, gdzie energia po prostu karmi, wspiera um, i jest bardzo taka, no tak, wspomagająca. I czuję też oddech lasu. Taki oddech świeżego, tętniącego nowym życiem, ruszającymi się sokami mm, lasu. Więc może idźcie w naturę, po prostu. Yy, ale też jest to, a dobra, to jest też symbol runy Berkano, która jest w potencjale dla Was. Yy, dzieje się. Nawet jeżeli macie poczucie, że się nie dzieje, to wiedzcie, że się dzieje. A jeżeli macie poczucie, że właśnie się bardzo dzieje i po prostu wyrywa Was z korzeniami i na usta to Wam się tylko inwektywy cisną, bo y, żadne inne y, słowa nie oddają y, ładunku, który y, jest w Was i który się dzieje, tak jak na przykład przy retrogradacji Merkurego, y, to wiedzcie, że to idzie ku dobremu, że minie i że to jest coś, tak jak y, oni tutaj, Michał i Muriel, dwie skrajne jakości, które muszą najpierw stanąć obok siebie, oddzielić się po to, żeby wrócić do siebie i stworzyć pełnię. I w energii, jeżeli jeszcze nie czujecie tego na poziomie trzy D, tutaj na planszy życia, to miejcie pewność, że w energii wszystko działa tak, żeby właśnie dojść do tego spokojnego oddechu lasu, do, do wzrostu w promieniach słońca, w promieniach uśmiechu i z ogromną radością. I bardzo, bardzo życzę Wam, żebyście szybko tego doświadczyli. Przytulam Was bardzo mocno, buziaki ogromne i do następnego. Pa, pa.